Ona robiła to, co ja. To znaczy malowała paznokcie, że lubiła się ubrać, że oglądała żurnale, interesowała się modą. To mnie pociągnęło wtedy jeszcze bardziej. To był jakby taki nowy impuls, bo, bo sama zaczęłam jakby się tym interesować.
Miała też takie zainteresowania dość ciekawe, i góry, i narty.
Mogłam jej o wszystkim powiedzieć, wydawała mi się od razu bliska, ponieważ też była kobietą, też była matką.
Nasze relacje małżeńskie wzrosły, pogłębiły się, odkąd, odkąd ją znamy, ponieważ no, poznając ją, zachwycając się, nie, nie sposób jej nie naśladować.
Jestem pełen podziwu z moją narzeczoną, że Pan Bóg takich ludzi stawia na naszej drodze.
Jako przykład, prawda?
Jako przykład, że można przeżyć w sposób święty już swoje narzeczeństwo.
Ludzie ją polubili, pokochali. Inny pan mówi, proszę księdza, ta babeczka nam się naprawdę podoba.
My mother was the last one, because uh, during the ceremony, the last ceremony, he was, uh, he was presented, in, uh, in uh, Saint Peter Basilica.
Moja mama była ostatnia, gdyż podczas ceremonii w Bazylice Świętego Piotra była na szóstym miejscu wśród ogłaszanych wtedy świętych.
My mother was the sixth saint. So, as I said in Poland one time, it's extraordinary this thing, because when he arrived in the heaven, my mother opened, opened the, the door, because she was the last saint who came there.
Powiedziałem to w czasie jednej z moich wizyt w Polsce. To jest niesamowite, bo kiedy papież wstąpił do nieba, moja mama otworzyła mu drzwi, bo była tam ostatnią świętą.
Najbardziej taka, która utkwiła mi w pamięci przygoda ze świętą Joanną, to uczestnictwo w kanonizacji. Oczywiście cieszyliśmy się też z obecności, że to nasz Polak, Ojciec Święty, kanonizował świętą Joannę, że widzieliśmy całą jej rodzinę, jej męża.
Mogliśmy bardzo szczegółowo widzieć przywitanie przez Ojca Świętego córki świętej Joanny, Piotra. I można powiedzieć, że od tego momentu zaczęła się nasza przygoda i już teraz mogę powiedzieć nasza przyjaźń, przyjaźń z świętą Joanną.
Byliśmy zaproszeni przez Zgromadzenie Księży Rogacjonistów do Rzymu na beatyfikację Annibala Maria di Franchi i tam y, jakoś tak w tym momencie podczas mszy świętej beatyfikacyjnej uderzyła mnie postać właśnie świętej Joanny.
Zobaczyłam portret kobiety z dzieckiem, która no, miała być tego dnia kanonizowana, co było dla mnie sporym szokiem. Często w moim, naszym środowisku, generalnie młodzieży, młodych ludzi, no panuje takie przeświadczenie, że a święty to taki ciągle się pewnie modli i w ogóle nie ma swojego życia, tylko No, najczęściej żyje w jakimś klasztorze, odosobnieniu, tak się to kojarzy, a święta Joanna, no to jest zupełne przeciwieństwo, tak? Żyła tak jak tysiące innych ludzi, miała znajomych, rodzinę, lubiła chodzić do teatru, była i wspaniałym lekarzem, o czym świadczyły wiele wypowiedzi jej pacjentów i potrafiła być otwarta, sympatyczna, dbała o siebie, lubiła dobrze wyglądać.
Miałam problem troszkę z tym, kogo sobie wziąć na patrona do bierzmowania. To była trzecia gimnazjum i wtedy, wtedy to właśnie był jaki, jakiś taki początek, ja się o niej dowiedziałam i, i przez to, że wybrałam ją właśnie jako patronkę, to stwierdziłam, że no, pasowałoby coś wiedzieć na jej temat więcej i, i wtedy zaczęłam więcej czytać. Był początek liceum, to mi się spodobało to, że ona robiła to, co ja. To znaczy jeździła na nartach, to znaczy lubiła tańczyć, to znaczy chodziła po górach. I wtedy mnie to zafascynowało, że właśnie no, jest świętą, czyli jakby ja nie muszę z niczego rezygnować, jeśli chciałabym pójść do nieba. I zaczęłam sama zauważać, że jestem dziewczyną. I jakby ta sfera tego, że ona malowała paznokcie, że lubiła się ubrać, że oglądała żurnale, interesowała się modą, to mnie pociągnęło wtedy jeszcze bardziej. I opowiadałam właśnie szczególnie koleżankom tym najbliższym yy, o tym, jaka ona jest. Podrzucałam właśnie książki czy jakieś artykuły. I, i nawet udało mi się właśnie um, kilka tak um, też, nie wiem, czy zafascynować, ale na pewno zainteresować jej osobą.
O świętej Joannie usłyszałam od mojej koleżanki Justyny. Razem studiowałyśmy i rozmawiając o swoich doświadczeniach w domu, w rodzinie, z młodszym rodzeństwem, właśnie wtedy Justyna wspomniała o świętej Joannie jako o przykładzie bohaterskiej mamy, ale też mamy sympatycznej, ciekawej dla nas. Ze świętą Joanną łączy mnie przede wszystkim zamiłowanie do wychowywania dzieci, pragnienie posiadania rodziny, ale też takie moje pierwsze wspomnienie i pierwszy kontakt z nią to właśnie było takie zaskoczenie i zainteresowanie na, na dźwięk takiej informacji, że święta Joanna malowała paznokcie i jeździła samochodem.
Trafił w moje ręce artykuł Santa Contenta, Święta Zadowolona. I byłem tym artykułem wręcz zaskoczony, że taka zwyczajna kobieta, współczesna kobieta, zostaje wyniesiona na ołtarze. Było to jeszcze przed kanonizacją i wtedy, chcąc wiedzieć coś o niej więcej, rozpocząłem czytanie i tłumaczenie listów Joanny Beretty Molli do najpierw narzeczonego, a potem męża Piotra.
Te listy w naszej parafii były publikowane w gazetce parafialnej. I kult niejako naturalnie się rozpoczął, ponieważ ludzie ją polubili, pokochali. Wielu małżonków, którzy tutaj się gromadzą w kościele, narzeczonych, rozpoznawało w relacji Joanny do Piotra swoje relacje. Jedna z pań osobiście wspomniała mi, jak, mu, jak sami takie listy pisali. Inny pan mówi, proszę księdza, ta babeczka nam się naprawdę podoba.
To była dla, dla nas bardzo bliska święta. Wydawało nam się, że ona jest tutaj z nami cały czas, że, że, że żyje tutaj obok nas i z każdym naszym problemem mogliśmy się do niej zwrócić.
Widzimy to, że można być świętym w rodzinie i patrzymy, jak ona przeżywała rodzinę, jak ona przeżywała relacje z mężem.
Zawsze ujmuję jej delikatność wobec męża i wobec dzieci. Wrażliwość jej ogromna, kiedy ona tak jest taką nie sztucznie, ale tak naturalnie bardzo y, miłą, dobrą, y, taką czułą mamą i żoną. Natomiast y, podziwiam ją za ogromną wolę pokonywania trudności. Nie zawsze jej w nauce szło tak cudownie, natomiast y, została lekarzem, co wymagało od niej ogromnej pracy. No i też taką dzielną kobietą, dzielną mamą. To też dla mnie jest bardzo ważne.
Na pewno są w niej takie, y, takie cechy, które bardzo mnie pociągały i pociągają i które bardzo chciałabym naśladować. Tym bardziej, że wiem, y, że, że to nie było tak, że ona się z tym urodziła, tylko ona nad sobą pracowała i ona sama gdzieś tam do tego dążyła, y, bo, zaczynając od świadomości, a później poprzez pracę. I to mnie jakoś tam mobilizuje, że, no, że można.
Na początku nie byłam do Joanny za bardzo przekonana. Spowodowane było to tym, że po przeczytaniu listów, które pisała do swojego męża, wydawało mi się, że jest taką bardzo cukierkową, taką słodką osobą. No ja z natury jestem troszkę inna, więc dlatego może mi to jakoś tak nie odpowiadało, ten styl. No i przyszedł taki moment, kiedy pojechaliśmy pierwszy raz tam właśnie do Włoch, w Ponte Nuovo to było, w kościele takim małym pod wezwaniem Matki Bożej Dobrej Rady. Modliliśmy się tam, oczywiście msza święta była też tam odprawiona. Coś takiego wewnątrz poczułam, że będąc w tym miejscu, Wiedząc o tym, że ona tu była, że ona tak przeżywała pięknie swoje życie, że była taką osobą niesamowitą, doszło do mojej świadomości, jak ja mam prawo ją tak oceniać negatywnie. Powiem szczerze, że zrobiło mi się wtedy tak niesamowicie głupio. No i y, tak bardzo poważnie już wtedy, modląc się, po prostu ją w duchu przepraszałam. Bardzo mi się podoba jako święta, bo potem jak ją jeszcze bardziej zaczęłam poznawać, to widziałam, że była no, normalna. Była osobą, która się lubiła jakoś tam ubrać odpowiednio, która lubiła tańczyć, ja też lubię zresztą bardzo, która wychodziła i zabierała męża gdzieś tam do opery czy gdzieś do teatru. No żyła tak normalnie.
Joanna Beretta Molla urodziła się w Magenta koło Mediolanu czwartego października tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Wychowała się w szczęśliwej, kochającej i wspierającej się rodzinie, gdzie wiarą żyło się na co dzień. Od młodzieńczych lat angażowała się w działalność Akcji Katolickiej. W Instytucie Sióstr Kanosjanek pogłębiała swoją duchowość i zaangażowanie w służbę dla innych. Świątynia Najświętszej Marii Panny Wniebowziętej była miejscem, gdzie uczyła się modlitwy i szukała odpowiedzi na wewnętrzne pytania.
Stare vicini al Signore, frequentare la messa tutti i giorni, la comunione, meditazione e, siccome il Signore era sempre presente in chiesa, entrare anche durante il giorno a fare qualche visita.
Być blisko Pana Jezusa to według Joanny uczestniczyć w codziennej mszy świętej, przyjmować komunię świętą, mieć czas na medytację oraz, jako że Pan Jezus jest stale obecny w Kościele, odwiedzać Go również w trakcie dnia.
E poi, vabbè, io standole vicino ho, ho assimilato anche tante cose.
Na mnie osobiście Joanna zrobiła wrażenie osoby bardzo rozważnej, subtelnej, ale zarazem po prostu dobrej.
Lei è una persona molto, benché prudente, una persona squisita, ma buona.
Ponadto dodam, choć wiem, że z perspektywy czasu można to dziś uznać za rzeczy banalne, byłyśmy do siebie podobne również poprzez identyczne gusta.
Poi, vabbè, eravamo vicine anche come gusti, perché non so se sono cose banali, però a lei piacevano molto i dolci e a me pure.
Ona bardzo lubiła słodycze, ja również.
E allora io tante volte veniva a prendermi all'oratorio e mi portava a casa sua per fare prendere il tè, la torta.
Co nieraz skutkowało tym, że Joanna zapraszała mnie do swego domu na herbatkę i jakieś ciasteczko.
Swoją duchowość wzbogacała kontaktem z naturą. Jej wielką pasją były góry. Wspinaczki pomagały kształtować charakter i wytrwałość w realizowaniu swoich planów. Rodzice Joanny odeszli kolejno w latach czterdziestych. Ten smutny czas wykorzystała, aby pracować nad sobą i kształcić się w zawodzie lekarza. Marzyła o wyjeździe na misję do Brazylii, gdzie misjonarską działalność prowadził jej brat. Po ukończeniu studiów medycznych służyła innym jako lekarz. Ciągle jednak zmagała się z wyborem swojej dalszej drogi życiowej. Prosiła Matkę Bożą, aby jej pomogła odkryć powołanie. Momentem przełomowym okazało się spotkanie z inżynierem Piotrem Mollą, którego poznała w trakcie pełnienia swoich lekarskich obowiązków. Leczyła jego najmłodszą siostrę i chociaż nie udało się uratować jej życia, ten pierwszy kontakt dwojga dojrzałych już ludzi zaowocował najpierw szacunkiem, a wkrótce również wielkim uczuciem. Ich miłość rozwijała się gwałtownie, a gorące listy miłosne stały się inspiracją dla wielu par przeżywających podobne uniesienia.
Najdroższy Piotrze, pragnę, abyś odczuwał w tych dniach moją ogromną bliskość. Ty chyba nawet nie możesz sobie wyobrazić tego, czego doświadczam, myśląc o tej twojej tak dalekiej podróży. Wiem, powiesz, że przesadzam, ale tak właśnie jest. Piotrze, ty jesteś mój. Czuję się, jakbyśmy mieli jedną duszę. A moje serce jest tylko dla ciebie.
Uroczysty ślub w bazylice w Magenta złączył na zawsze ich losy. Zachowane z tego czasu zdjęcia ukazują dwoje szczęśliwych ludzi, cieszących się tymi momentami z najbliższymi i znajomymi. Swoim zamiłowaniem do wysokich gór dzieliła się z rodziną. To właśnie tam spędzali swój wolny czas i kojące trud pracy dni odpoczynku.
Joanna z Piotrem tworzyli szczęśliwy dom. Na świat przychodziły kolejno ich dzieci. Dar macierzyństwa pozwolił Joannie dogłębnie odczuć wartość nowego życia i ogromną radość rodzicielstwa. Na co dzień rodzina Mollów mieszkała niedaleko miejsca pracy Piotra przy fabryce Saffa, którą on zarządzał. Dla Joanny to miejsce stało się oazą spokoju i rodzinnego ciepła. To właśnie tu oddawała się także swoim muzycznym i artystycznym talentom. Równocześnie z zaangażowaniem pracowała jako lekarz pediatra w gabinecie, który przygotował osobiście dla niej kochający mąż. Zapadła w pamięci wielu ludziom jako oddana swoim pacjentom i pomagająca im także materialnie w charakterystyczny dla siebie, dyskretny sposób. Kiedy Joanna nosiła pod sercem czwarte dziecko, rozwijający się włókniak wymusił podjęcie dramatycznej decyzji. Była świadoma niebezpieczeństwa. Ze smutkiem myślała o ryzyku pozostawienia swojej ukochanej rodziny. Jej słowa, Piotrze, ratuj przede wszystkim dziecko, wpisały się w pamięć męża do końca jego życia. Ich dzieci właśnie budziły się nad ranem, kiedy odeszła z tego świata. Było to w sobotę w oktawie Wielkiej Nocy, dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, tydzień po przyjściu na świat ich najmłodszej córki, Gianny Emanueli. Uroczystości pogrzebowe zgromadziły tłumy mieszkańców okolicy. Dla wielu z nich stały się także momentem zwrotnym w ich duchowej przemianie.
Moja mamusia w godzinach swojej agonii wielokrotnie miała na ustach słowa: Jezu, kocham Cię, Jezu, kocham Cię. Następnie mamusia została przewieziona ze szpitala do domu w Ponte Nuovo, gdzie zmarła w swoim pokoju w sobotni poranek. Jej pogrzeb stał się, jak wspominał tatuś, prawdziwą okazją do manifestacji wiary i modlitwy. Natomiast ówczesny proboszcz Ponte Nuovo, ksiądz Agostino, wyznał tatusiowi, że nigdy wcześniej nie wysłuchał tylu spowiedzi i nie udzielił tyle komunii świętych, jak w tamtym czasie.
Już wkrótce, za staraniem arcybiskupa Mediolanu, czyli późniejszego papieża Pawła szóstego oraz wielu zaangażowanych w tę sprawę osób, o Joannie i świadectwie jej życia usłyszą najbardziej wpływowi ludzie za Spiżową Bramą. A niezwykłe wydarzenia na odległym kontynencie amerykańskim przypieczętują świadectwo jej świętości.
La guarigione attribuita a Joanna Beretta Molla riguarda una signora, un'altra madre di famiglia, brasiliana, brasiliana, chiamata Elisabetta Arcolino.
Uzdrowienie przypisane wstawiennictwu Joanny Beretty Molli dotyczy pewnej kobiety, jeszcze jednej matki, mieszkającej w Brazylii.
E questa signora brasiliana era gravida, però le ha avuto un certo disturbo, una, una malattia durante la gravidanza.
Chodzi o Elżbietę Arcolino, która spodziewała się dziecka, ale doszło do poważnych powikłań.
Concretamente una eh, anormale emorragia, il sangue che, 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 che usciva fuori, eccetera, eccetera, eccetera. Questa malattia di Elisabetta naturalmente poteva essere guarita applicandole un certo metodo terapeutico,
Według lekarzy dałoby się ją uratować, stosując pewne środki medyczne, które jednak najprawdopodobniej spowodowałyby zniszczenie płodu.
prendendo determinate medicine.
A zatem zagrożone zostałoby życie dziecka.
Ma se così facesse, il feto sarebbe distrutto, quindi metteva in pericolo la vita del, del futuro figlio.
Ona nie chciała tego uczynić.
Ebbene, lei non ha voluto fare questo,
Była gotowa oddać własne życie, byle tylko uratować życie dziecka.
non ha voluto fare questo. Ha preferito che alla fine morisse Lei, ma fosse salvo il bambino.
Lekarze namawiali ją, aby jednak nie rezygnowała z przepisanych leków.
I medici hanno insistito con lei, ma prenda queste medicine, eccetera, eccetera.
Na co Elżbieta powiedziała, że ona nie przyczyni się do śmierci dziecka.
Lei, no, io non voglio far morire il mio futuro bambino.
Jakież to było wielkie zaufanie.
E aveva una fiducia molto grande,
Zaufanie we wstawiennictwo Joanny Beretty Molli.
Elisabetta aveva una grandissima fiducia in, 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 nella Beretta Molla.
Elżbieta wzywała jej pomocy i doznała cudu uzdrowienia.
L'ha evocata e quella emorragia è finita, è cessata.
Urodziła się